By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Koniowały. Tu mieszka i uczy się małoletnia Aldona Wół. Niestety od ostatnich tygodni ma problemy w szkole. Jest gnębiona przez koleżankę z klasy.
Trudne sprawy.
Aldona wchodzi do szkoły, ale u progu czeka ją niemiła niespodzianka.
Cześć, Wiki. Twój pranie? Nie zeszłam ci uwagi. No, ale no zbieraj się, co? No, nie będziesz nam pomiatać, ty różowa landyno. Co? Co ja brałam? Co? To jest straszne. Nie dość, że wczoraj zrobiłem jej pranie, to mam jeszcze i tyłek podcierać. Rzuciła się na mnie, no chyba nie rozumiem, co to znaczy polecenie. Da mi polecenie i co mi powinna ona różowa paznokcie, no. Co to ma w ogóle być? Ja nie wiem, co jest.
Dzień drugi. Aldona jest podenerwowana i nie chce iść do szkoły. Na szczęście spotyka swojego chłopaka, który poprawia jej humor.
Ej, Aldona, co się stało? Słuchaj, jest jakiś koszmar. Ta facet znowu mnie traktuje, jakbym, nie wiem, była jakimś wołem. Ale ty jesteś wół. Nie, Aldona wół. Kocham ją, ale zaczęłam się wiesz, znowu chciałam. Czemu to Aldona, czekaj. Co? Słuchaj, głupio wyszło. Moja wina. Nie powinnam się tak wykorzystywać. Moja wina. Dlatego od dzisiaj dostaniesz więcej zadań. Super!
Aldona jest już pogodzona z Martyną i wszystko dobrze się układa. Nawet związek z Szawłem jej się polepszył.
Martyna da mi więcej pracy. Jest super!
Ay, payita mía, guárdate la poesía, guárdate.